Czwartkowe Forum Kultury to taki pomysł, który poddał pan profesor Ireneusz Zbiciński, proponując spotkania dla osób wykształconych technicznie, a żebyśmy zahaczali o sfery humanistyczne.
To był okres burzy i naporu na Politechnice, w którym powstawało wiele nowych projektów, tak jak Uniwersytet Trzeciego Wieku, Uniwersytet dla Dzieci, Orkiestra. Między innymi powstał pomysł, żeby znaleźć taką formułę, która umożliwi nam spotykania się z wybitnymi przedstawicielami polskiej kultury.
Wszystko podsumowałam, było ponad 150 spotkań, czyli ponad 150 osób przewinęło się tutaj przez scenę Politechniki Łódzkiej i rozmawialiśmy z tymi wszystkimi osobami o najróżniejszych sprawach, o jakich tylko można sobie wyobrazić.
Goście to były rzeczywiście wybitne postacie kultury, sztuki i nauki. Zbigniew Wodecki, fenomenalne spotkanie. Absolutnie postać wybitna, mistrzostwo, jeśli chodzi o sztukę grania. Maria Czubaszek. To spotkanie to było takie, że przez półtorej godziny cała sala bez przerwy śmiała się z dowcipów, które pani Maria opowiadała. Ernest Bryl, może bym powiedział, bo to było dla mnie duże zaskoczenie. Przyszedł tutaj tak skromnie ubrany, ale jak zadawano mu pytania dotyczące różnych dziedzin, on odpowiadał natychmiast bardzo głęboko. Niesamowita erudycja.
Zaczęliśmy w Willi Richtera, 2007 rok. Pierwszy gość to pan Ryszard Bonisławski, pani Teresa Żylis-Gara, wielka, wspaniała polska śpiewaczka. Natomiast później przeżyliśmy przeprowadzkę tutaj do nowego centrum. Przeżyliśmy również pandemię. To początkowo nie wiedzieliśmy, co robić, więc pokazały się podcasty z wcześniejszych spotkań. Później kręciliśmy spotkania w formie filmu. Też to jest bardzo sympatyczne, ponieważ to jest w internecie, można to wszystko zobaczyć. No i wróciliśmy na scenę tutaj. Ostatni rok był poświęcony Politechnice Łódzkiej, ponieważ wpisać się chcieliśmy w jubileusz 80-lecia, więc byli to absolwenci Politechniki, osoby zaprzyjaźnione, które rozsławiają naszą uczelnię na całym świecie. Także myślę, że mieliśmy naprawdę ogromne spektrum tematów i cudownych, wspaniałych gości.
Zawsze były te spotkania bardzo ciepłe, bardzo miłe, zawsze z poczęstunkiem. Kiedyś pamiętam, było piękne spotkanie, do którego ja się też przyczyniłam.
Był ojciec Knabit. Przebywanie z tą osobą naprawdę jest to świetną rzeczą. A kiedyś go poznałam wiele lat temu właśnie. Pierwszy raz go widziałam na żywo i zaproponowałam, czy by nie chciał wziąć udziału. Powiedział, że oczywiście, bardzo chętnie przybędzie.
Czwartkowe Forum Kultury Politechniki Łódzkiej to inicjatywa, która przez wiele lat wzbogacała życie naszej uczelni oraz lokalnej społeczności. Od pierwszego spotkania w 2007 roku forum stało się przestrzenią rozmowy, inspiracji i otwartości na różnorodne formy kultury. Dzięki regularnym spotkaniom studenci, pracownicy oraz mieszkańcy Łodzi mogli doświadczać sztuki, poznawać twórców, brać udział w dyskusjach i rozwijać swoje zainteresowania. Przez 18 lat forum pełniło ważną funkcję integrującą środowisko akademickie, łącząc je z życiem kulturalnym miasta i regionu. Choć cykl dobiegł końca, pozostawia on po sobie bogaty dorobek i trwałe wspomnienia, które na długo będą świadectwem jego znaczenia dla naszej uczelni.